Let's do this.
Cześć, witajcie, tutaj Noon z tej strony. Rozpoczynam mój nowy cykl komentarzy do multiplayera Call of Duty Modern Warfare 2. No i gram sobie dzisiaj na Westlandzie. Jest to, jak zapewne dużo osób wie, jedna z większych map w Call of Duty. Nie lubię zbytnio jej, moim zdaniem właśnie jest za duża. Dużo snajperów tutaj kampi po kątach i nie wiem, snajpi mnie z daleka z jakichś krzaków. No, po prostu nie lubię zbytnio tej mapy. O, tutaj przed chwilą <laughs> ładny, ładny frag mi wpadł. Semtex na ślepo. Random grenade. Oj, nieładnie. No i co, że to jest mój pierwszy filmik, no to powiem wam, czym najczęściej gram i czym akurat gram w tym filmiku. Tak więc najczęściej gram UMP45 z tłumikiem, Magnum, Wakimbo. Jako umiejętności używam kieszonkowca Pro, mocy obalającej na Pro i Ninja Pro. No uważam, że to jest jakoś najlepsze zestawienie dla UMP, bo pewne celowanie jest jakoś mało potrzebne moim zdaniem. No chyba że ktoś nie przycelowuje zbyt dużo, ale ja najczęściej przycelowywuję sobie, bo łatwiej jest trafić i jakoś tak wygodnie jestem pewny, że zabiję, a tak to no, nie zawsze to jakoś wychodzi. Na początku <laughs> gry wyzwali mnie już od cheaterów właśnie przez rzucenie tego Semtexa na ślepo i wpadł mi piękny tutaj kill w tamtym momencie. No i co? Jakoś mi idzie, bardzo ładnie mi moim zdaniem poszło, że no tak, całkiem nieźle. Teraz ładnie będzie. Jeden. Wylatują jak muchy, to muszą być jakieś nubki, bo naprawdę łatwo było. 2 i 3. Byłoby pięknie, byłyby 4, ale co za dużo to niezdrowo, tak? Nie wyszło. No i co jeszcze mam powiedzieć? Gierka ma dużo błędów, jest denerwująca, frustrująca, głównie przez masę cheaterów, jaka jest na pececie. I no, przez dzieciaki, które biegają z grenade launcherami, z G18, z całą resztą tego typu zabaweczek, no i też w sumie największą zmorą całej tej gry jest Infinity Ward Net, bo przydzielanie tutaj do serwerów to jest jakaś, nie wiem, jakiś żart, porażka. Moim zdaniem dedykowane serwery w tego typu grach, no to jest podstawa, no ale da się bez tego przeżyć. No i tak.
Enemy Harriers incoming.
W tym momencie usłyszałem, jak ktoś uaktywnia Harriera i nie wiem, oni chyba chcieli zdobyć ci ludzie atomówkę takim no nieładnym zbytnio sposobem. Właśnie, a propos atomówki i killstreaków. Na killstreaki mam Harriera. Używam właśnie Harriera najczęściej, Chopper Gunnera i właśnie mam ostatnio atomówkę daną, bo udało mi się zdobyć tylko raz i jeszcze dzisiejszego dnia. Szkoda, że tego nie nagrywałem. W każdym razie to mnie jakoś tak natchnęło do nakręcenia swojego własnego komentarza, bo wiem, że dużo osób to robi, przynajmniej na konsolę i są to przeważnie z zagranicy osoby. No tak sobie pomyślałem, no to może też zrobię sobie z wersji na PC. A propos tego, no trochę mi tutaj tak gra, że tak powiem, przycina, bo jak wiecie, no znaczy nie wiecie, no mój komp jest już trochę leciwy, do tego jeszcze nagrywam, gram w grę i nagrywam ją w czasie rzeczywistym, no to trochę jednak procesora zżera i gra mi trochę klatkuje, no ale nie jest źle, byłem pierwszy, nie wiem, może przez to, że tutaj grały nubki albo po prostu jakoś dobrze mi szło. Ładnie tutaj wszyscy <laughs> mi wypadają. I no i co jeszcze? Proszę was no, o komentarze, o to wypowiadanie się, czy podoba wam się to, co robię, czy warto kontynuować. A jeżeli tak, to powiedzcie, jakie mapki byście chcieli zobaczyć. Zawsze no, mapki, no w sumie to nie ma zbytnio wpływu, ale jakie tryby, no nie wiem, znać i zniszcz, Capture the Flag, Team Deathmatch, Free for All. No postaram się tutaj wam pokazać jak najwięcej. Postaram się też zbytnio nie lamić. Też piszcie w komentarzach, o czym mam mówić, co mam zmienić, czy nie wiem, może jakąś treść zmienić, czy no cokolwiek, wszystko w komentarzach. Także w sidebarze podam swój login do Steama, będziecie mogli mnie sobie dodać do znajomych. Z chęcią sobie zagram partyjkę z wami. No, takie może być całkiem ciekawie, tak więc dodawajcie, piszcie, pogramy sobie i no, będzie miło, na pewno będzie miło, bo z dobrymi ludźmi, z fajnymi ludźmi ta gra naprawdę jest warta poświęcenia swojego czasu i pogrania trochę. A tak na randomie, no to tak jak już mówiłem, dzieci i haksy przeważają albo coś takiego. <laughs> Noob z maratonem, z wagą lekką i z ninją Biegający z Magnumem, z nożem taktycznym, no to naprawdę no coś znaczy, no to jest pełna klasa, no nie mam zupełnie słów na coś takiego, na tego typu zagrywki, no ale ta gra już taka jest, nie ma co narzekać. I też w komentarzach piszcie, wszystko piszcie, no. Bardzo mi zależy na waszych opiniach, bo jest to mój pierwszy projekt tego typu, pierwszy komentarz. Mogę wam powiedzieć coś w następnym odcinku o nowych mapach, które wychodzą, bo już jedne mapy wyszły, pakiet Stimulus, teraz wychodzi zupełnie jakiś nowy pak, chyba wyjdzie jakoś w czerwcu, najpierw na konsolę, tak więc no, mogę wam coś o nim powiedzieć, jakieś ciekawe informacje, czy ogólnie o grze mogę popowiadać, tak więc piszcie i dziękuję za uwagę, że chcieliście mnie oglądać. Bardzo dziękuję za uwagę, do usłyszenia, cześć!